Nasz cykl omawiający postać generała i prezydenta Wojciecha Jaruzelskiego obecnym odcinkiem dobiega końca. W trzech odsłonach przedstawione zostały losy Wojciecha Jaruzelskiego od urodzenia aż do momentu wprowadzenia stanu wojennego i jego konsekwencji. Obecnie podejmiemy temat jego ostatnich lat życia, rozpoczynając od objęcia urzędu przewodniczącego Rady Państwa. Nastąpiło to szóstego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. Funkcję tę w lipcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku zastąpiono urzędem prezydenta Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. W czerwcu tego roku Jaruzelski wycofał się w trakcie obrad trzynastego Plenum K C P Z P R z ubiegania się o kolejną kadencję. Jako swojego następcę wskazał Czesława Kiszczaka. Jednakże już w lipcu po uzyskaniu poparcia N S Z Z Solidarność ponownie stanął jako kandydat do urzędu. Widać więc z tego jasno, że to właśnie poparcie związku dało Jaruzelskiemu kolejną prezydenturę. Czy bez niego byłaby ona możliwa? Według ankiety przeprowadzonej wówczas przez Gazetę Wyborczą na grupie tysiąca respondentów odpowiedź musiałaby być twierdząca. Na urząd prezydenta P R L najwięcej osób typowało Wojciecha Jaruzelskiego, a następni byli kolejno Lech Wałęsa, Bronisław Geremek, Czesław Kiszczak, Aleksander Gieysztor i Mieczysław Rakowski. Warto jednak dodać, że aż pięćdziesiąt cztery procent badanych nie miało zdania w tej kwestii. Biorąc udział w wyborach, mogli całkowicie zmienić układ sił. Czy jednak to by nastąpiło? W największych miastach w kraju odbyły się pikiety sprzeciwiające kandydaturze Jaruzelskiego. Pomimo tego dziewiętnastego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku Jaruzelski został jednak prezydentem P R L, a następnie trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku przewagą dwóch głosów został wybrany przez Zgromadzenie Narodowe prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej. O jego wyborze zdecydowała postawa posłów i senatorów wybranych z list Solidarności. Kolejny raz więc Solidarność przyłożyła się do wyboru Jaruzelskiego na najważniejszą osobę w państwie. dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku przesłał do marszałka Sejmu Mikołaja Kozakiewicza projekt ustawy konstytucyjnej skracający jego kadencję oraz wprowadzający do porządku konstytucyjnego wybory powszechne prezydenta R P. Wkrótce w wyborach powszechnych zwycięstwo odniósł Lech Wałęsa. Kadencja Wojciecha Jaruzelskiego wygasła oficjalnie dwudziestego drugiego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Wycofał się też wówczas z większości działań publicznych. Jako weteran i były prezydent brał udział w obchodach rocznicowych zakończenia drugiej wojny światowej organizowanych w Moskwie, gdzie spotykał się z Władimirem Putinem oraz Dmitrijem Miedwiediewiem.
Został również odznaczony przez prezydenta Federacji Rosyjskiej Władimira Putina medalem sześćdziesięciolecia zwycięstwa w Wielkiej Wojnie Ojczyźnianej, co spowodowało sprzeciw prezydenta Czech Václava Klausa, przypominającego rolę generała w trakcie interwencji w Czechosłowacji w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. W marcu dwa tysiące jedenastego roku zdiagnozowano Wojciecha Jaruzelskiego nowotwór złośliwy, przez co musiał poddać się chemioterapii. jedenastego maja dwa tysiące czternastego roku generał Wojciech Jaruzelski przeszedł rozległy udar mózgu, wskutek którego został częściowo sparaliżowany i utracił zdolność samodzielnego oddychania. Zmarł dwudziestego piątego maja dwa tysiące czternastego roku o godzinie piętnastej dwadzieścia cztery w Warszawie, a krótko przed śmiercią wyspowiadał się oraz przyjął katolickie sakramenty, mimo deklarowania się przez większość życia jako ateista. Przeciwko organizacji państwowego pogrzebu i pochówku na Powązkach zaprotestował prezes Instytutu Pamięci Narodowej Łukasz Kamiński, który oświadczył, że nie można pogodzić pamięci o ofiarach systemu totalitarnego z honorowaniem pogrzebem państwowym na cmentarzu wojskowym na Powązkach człowieka, który poświęcił większość swojego życia służbie reżimowi komunistycznemu. Pogrzeb odbył się trzydziestego maja dwa tysiące czternastego roku. Mszę świętą żałobną w Katedrze Polowej Wojska Polskiego w Warszawie odprawił biskup polowy Wojska Polskiego ksiądz Józef Guzdek wraz z księżmi Adamem Bonieckim oraz Wojciechem Lemańskim i Wojciechem Drozdowiczem z Bielan. W trakcie pogrzebu organizacje i osoby upamiętniające ofiary stanu wojennego zorganizowały pikietę. Po nabożeństwie na cmentarzu wojskowym na Powązkach odbył się pogrzeb świecki z udziałem honorowej asysty wojskowej. Nad grobem przemówienie wygłosił Aleksander Kwaśniewski. Według badania przeprowadzonego przez Centrum Badań Opinii Społecznej w dwa tysiące czternastym roku, już po śmierci Wojciecha Jaruzelskiego, czterdzieści siedem procent badanych przyznało, że generał dobrze zasłużył się Polsce.